Od ikonicznych złotych frytek do zepsutej maszyny do lodów. Oto dziesięć tajemnic fast foodów, które ta branża wolałaby zachować dla siebie. Ach, nuggetsy z kurczaka, te złote, chrupiące kulki, które można dostać prawie wszędzie. Są nawet w menu szkolnych stołówek. A co jeśli powiedziałbym wam, że w rzeczywistości nie są zrobione w całości z kurczaka? Naukowcy pobrali próbki nuggetsów z różnych sieci fast food i poddali je analizie. Stwierdzili, że na przykład jedna próbka zawierała tylko czterdzieści, a inna pięćdziesiąt procent mięsa. A reszta? Cóż, jedząc je, żujesz takie rzeczy jak tłuszcz, tkanka łączna i elementy kostne. Wiele firm typu fast food po prostu mieli wszystko razem. Robią mechanicznie uformowane kulki z części kurczaka. Dlaczego? Powodem zapewne jest to, że ta metoda jest tańsza i bardziej opłacalna. Jak wiemy, miliony restauracji na całym świecie mają w swoim menu nuggetsy z kurczaka, więc oczywiście nie możemy powiedzieć, że wszystkie są wykonane w ten sposób, ale wiele badań sugeruje, że jest to prawda w przypadku większości z nich. Im mocniej mięso jest przetworzone, tym więcej dobrych rzeczy tracimy, jak na przykład witamina B sześć czy B dwanaście. Gorzka prawda jest taka, że firmy dodają do tej mieszanki sód, aby uzyskać lepszy smak. Jest to jeden ze składników, który sprawia, że nuggetsy są tak pyszne. Nasz organizm oczywiście potrzebuje sodu, ale nie w takich ilościach. Niestety większość śmieciowego jedzenia to produkty, które trudno nam strawić, więc być może bezpieczniej jest unikać spożywania go zbyt często. Sieciówki zanurzają nuggetsy w tempurze i smażą je w utwardzonym oleju. To też nie działa korzystnie na nasze zdrowie, ale w ten sposób łapią złoty odcień. Okej, dodają różne substancje do nuggetsów. A co z grillowanym kurczakiem? W ostatnich latach obserwujemy komunikaty restauracji podkreślające, że jest to zdrowsza opcja. Na ten temat również przeprowadzono badania i to samo podejście stosuje się i w tym przypadku. Próbki kurczaka zostały pobrane z kultowych fast foodów i wysłane do laboratorium w celu analizy. Wyniki pokazują, że firmy wprowadzają ludzi w błąd, reklamując te produkty jako zdrową i naturalną pierś z kurczaka. W rzeczywistości do mięsa dodaje się kilka substancji, aby było delikatne i soczyste. Plus te dodatki ułatwiają cały proces, to znaczy ugotowanie mięsa, następnie zamrożenie go i przetransportowanie po to, żeby potem go odgrzać bez utraty wilgoci. Wadą tych wszystkich dodatków jest to, że wpływają one na wartość odżywczą piersi z kurczaka. Niestety te nie są dla nas najzdrowsze. Szczególnie powinniśmy uważać na trzy konkretne rzeczy. Pierwszą z nich jest znowu sód. Próbki fast foodów zawierały od siedmiu do dziesięciu razy więcej sodu niż domowa pierś z kurczaka. Wyobraź sobie, że masz ochotę na cheeseburgera, ale mówisz sobie nie i starasz się wybrać mniej szkodliwą opcję. Tymczasem niektóre kanapki z kurczakiem mają taką samą ilość lub nawet więcej sodu niż cheeseburger ze średnimi frytkami. Drugą rzeczą, na którą musisz uważać, są dodatki fosforanowe, które sprawiają, że białko wiąże więcej wody. Dzięki temu białe mięso na kanapce wyda ci się bardziej soczyste.
Prawie wszystko, co widzisz w sekcji składników, zawiera słowo fos, czyli dodatek fosforanowy. Ostatnią rzeczą, której powinieneś unikać, jest cukier i skrobia. I to nie tylko w grillowanym kurczaku, ale w sumie we wszystkich produktach typu fast food. Niestety trochę trudno strawić te wszystkie informacje. Skrobia kukurydziana, cukier, sód występują w grillowanej piersi z kurczaka. Bułki, a nawet niektóre frytki też mają cukier. Wszędzie, gdzie spojrzysz, cukier. Domowy kurczak zawiera zero węglowodanów, ale próbki z badań miały dodany cukier, a około dziesięć procent kalorii w piersi z kurczaka pochodzi właśnie stamtąd. Więc jaki jest morał tej historii? Jeśli chcesz być świadomym klientem, który dba o swoje zdrowie, lepiej unikać tego rodzaju posiłków. Istnieją tajne przepisy firm takich jak K F C czy Coca-Cola. Żadna z nich nie chce dzielić się składnikami, które sprawiają, że ich jedzenie smakuje właśnie tak. Chcesz poznać sekret frytek z McDonald's? Akurat to możesz znaleźć na ich stronie internetowej. Dodają do oleju do smażenia aromat wołowy. Może to brzmi dziwnie, ale najwyraźniej jest to znana praktyka wśród szefów kuchni i restauracji. Tłuszcz kaczki był używany jako aromat również w wielu wysokiej klasy restauracjach. Uwielbiam frytki, więc oto kolejny fakt na ich temat. Niestety są jeszcze bardziej słone niż myślisz. Eksperci sugerują, że dorosły człowiek powinien spożywać co najwyżej dwa tysiące trzysta miligramów sodu dziennie. Zgadnijcie, jaka jest liczba sodu w dużych frytkach McDonald's. Co najmniej czterysta miligramów. Klasyczne frytki z Burger Kinga mają siedemset trzydzieści dwa miligramy, a Five Guys zajmuje jeszcze wyższe miejsce z dziewięćset dziewięćdziesięcioma dwoma miligramami sodu. Następnym razem może poproś pracowników, żeby troszkę wyluzowali z tą solą. Wyobraź sobie taką sytuację. Spieszysz się, ale twój brzuszek mówi: nakarm mnie, bo inaczej będę mieć zły humor i uprzykrzę ci życie. Aby szybko załatwić sprawę, wchodzisz do sieciowej restauracji typu fast food i zamawiasz swojego ulubionego burgera. Wygląda i pachnie tak, jakby właśnie został zdjęty z grilla. Niestety nie. Mają do tego specjalnie stworzone akcesoria, które potrafią ekspresowo przyrządzić mięso. Przykro jest przekazywać złe wieści, ale te znaczki grilla na twoim burgerze nie oznaczają prawdziwego narzędzia. Jeśli chcesz sprawdzić, jak czysto jest w danym lokalu, zajrzyj pod automat z lodem obok napojów gazowanych, tam gdzie dolewa się napój samemu. Proszę bardzo, panie inspektorze, rozwiązał pan sprawę. Różne badania mówią, że jeśli takie maszyny nie są prawidłowo czyszczone, to brudny, zanieczyszczony lód jest w stanie doprowadzić do pewnych problemów zdrowotnych. Może się tam znajdować pleśń lub bakterie. Fuj! Proces czyszczenia maszyn do lodu nie jest łatwy. To samo dotyczy maszyn do lodów. Mówi się, że gdy restauracje przekazują nam, że maszyny do lodów są zepsute, tak naprawdę nie mogą znaleźć czasu na ich właściwe czyszczenie.
Jaka jest według Was najlepsza pora na dobry i świeży posiłek? Zazwyczaj pojawiają się tu dwie opcje i obie mają solidne uzasadnienia. Część osób poleca, aby unikać zamawiania grillowanego jedzenia w sieciowych restauracjach od dziewiętnastej do północy. Wielu byłych pracowników mówi, że czasami hot dogi były już przygotowane około czwartej lub piątej rano, ale musieli czekać na ich podanie do północy. To nie jest zdrowe. Inni twierdzą, że najlepiej zamawiać jedzenie między jedenastą rano a trzynastą lub między osiemnastą a dwudziestą, aby dostać najświeższy posiłek. Będzie to mniej więcej czas lunchu i kolacji, ruch będzie spory, więc i jedzenie świeższe. Firmy z branży fast food korzystają z odpowiedniej reklamy, designu i psychologicznych sztuczek, aby zwabić cię do środka i skłonić do zamówienia. Jednak nie chcą, abyś siedział tam zbyt długo. Gdyby wewnątrz było nastrojowe oświetlenie, wiesz, przyciemnione lampy i świece, na pewno byś się nie spieszył. Jak sama nazwa wskazuje, jedząc w fast foodach powinniśmy być szybcy. Są tam lampy jarzeniowe i pełne oświetlenie, a podłogi i stoły mają odblaskowe powierzchnie, które sprawiają, że jedzenie wygląda ładnie i jasno. Muzyka jest zazwyczaj energiczna i głośna po to, by nie spędzać tam długich godzin. Zawsze chcą jednak wykorzystać pierwsze dwadzieścia minut po zakupie. Im szybciej jesz, tym dłużej zajmie ci osiągnięcie sytości. Naukowcy twierdzą, że potrzeba około dwudziestu minut, aby nasz żołądek poinformował mózg, że jest już pełny. Dobrze jest jeść w czystym miejscu, ale większość tych firm używa środków, które zawierają super silne chemikalia. Załóżmy, że personel posprzątał lokal na koniec swojej zmiany. Wytarli maszynę do napojów i powierzchnię grilla, a ty pojawiłeś się wcześnie następnego dnia. Niestety niektóre z pozostałości chemicznych środków mogą znaleźć się na twoim jedzeniu. Klienci, którzy odwiedzą to samo miejsce później w ciągu dnia, zdołają tego uniknąć. Wegański burger może nie być w stu procentach roślinny. Mowa tu o grillu, a nie o samym mięsie. W większości znanych sieci burgery wegańskie są przyrządzane na tym samym grillu, co burgery mięsne. Czy znasz jakieś inne sekrety restauracji fast food, którymi chciałbyś się z nami podzielić? Daj znać w komentarzach.